Paweł i Gaweł w jednym stali domu. Paweł na górze, a Gaweł na dole. Paweł spokojny, nie wadził nikomu. Gaweł najdziksze wymyślał swawole. Ciągle polował po swoim pokoju. To pies, to zając, między stoły, stołki gonił, uciekał, wywracał koziołki, strzelał i trąbił, i krzyczał do znoju. Znosił to Paweł nareszcie nie może. Schodzi do Gawła i prosi w pokorze.
Zmiłuj się, wać pan. Poluj ciszej nieco, bo mi na górze szyby z okien lecą.
A na to Gaweł:
Wolno ci, Tomku, w swoim domku.
Cóż było mówić, Paweł ani pisnął. Wrócił do siebie i czapkę nacisnął. Nazajutrz Gaweł jeszcze smacznie chrapie, a tu z powały coś mu na nos kapie. Zerwał się z łóżka i pędzi na górę. Stuk, stuk, puk, zamknięto. Spogląda przez dziurę i widzi cały pokój w wodzie. A Paweł z wędką siedzi na komodzie.
Co wać pan robisz?
Ryby sobie łowię.
Ależ mu panie mnie kapie po głowie.
A Paweł na to:
Wolno ci, Tomku, w swoim domku.
Z tej powiastki morał w tym sposobie: jak ty komu, tak on tobie.